Cześć, z tej strony Magda Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią trenerką i behawiorystką zwierzęcą. A dzisiejszy temat będzie trudny. Trudny dla wielu z nas, bo opowiem Wam troszkę o psim dorastaniu. Psie nastolatki często stwarzają wiele problemów. Sama też mogłam się przekonać i chyba takie największe problemy, które miałam, to miałam właśnie z moim kelpiakiem, Zuko, ponieważ jest to taki trochę psi Pershing i gdy na początku przywiozłam go z Danii, jaką taką dwumiesięczną kulkę, był bardzo łatwy do tego, żeby go motywować na jedzenie, na zabawkę i bardzo dużo pompowałam w niego tego fanu, pokazując, że obok mnie jest taki Disneyland, że jest świetnie. Wiele robiliśmy rezygnacji, zmian kierunków i szło pięknie. Aż pewnego dnia stwierdziłam, że coś zaczyna się w jego głowie dziać, czyli właśnie ten okres dorastania przyszedł niespodziewanie. Bardzo często też psiaki przy tym, jakby przy tej burzy hormonalnej mają taką mocną fazę strachów, więc to też, o tym też bym chciała powiedzieć, żebyście się jakby z jednej strony nie martwili, bo to jest normalne, gdy hormony zaczynają pracować, psiak z takiego często skupionego na swoim właścicielu nagle staje się takim psiakiem, gdzie wszystko zaczyna go bardziej interesować, a z drugiej strony ten świat może go przerażać. I to jest totalnie normalne. Natomiast to nie znaczy, że nie mamy nic z tym robić. Staram się wtedy dawać dużo psu wsparcia. Jeżeli świat go przeraża, to wybieram spokojniejsze miejsca, pory na to, żeby było po prostu tych bodźców mniej, czy to są ludzie, czy to jest ruch uliczny, samochody, rowery, czy to są inne psiaki, więc wtedy jakieś łąki, pola bardziej wchodzą właśnie tutaj w nasze tutaj repertuar takich spacerów. Zabieram też chętnie psa do auta i po prostu jedziemy sobie tak, żeby tych bodźców było mniej, ale też oczywiście robimy takie sesje, żeby On te bodźce typu ludzie, psiaki, samochody przyjeżdżające, żeby też w jego życiu się pojawiały, ale nie codziennie, nie w dużej ilości, ponieważ najczęściej wtedy to powoduje, że ten układ nerwowy jest taki przeładowany. Więc staram się to balansować i jakby podstawą jest zabieranie psa w spokojniejsze miejsca, czy wybieranie takich właśnie pór dnia, kiedy tych bodźców jest mniej, żeby po prostu nie przeciążać psa. Natomiast też robię sesje, gdzie zwłaszcza po takim wyluzowaniu zabieram psa faktycznie w trochę bardziej zagęszczone warunki. Gdzieś tam też wtedy jedzonko, zabawa, żeby ten nastrój, żeby to bezpieczeństwo u mnie było takie cały czas podkreślane i cały czas, żeby dawać psu wychodzić, żeby pies miał wybór wyjścia z danej trudnej dla niego sytuacji, więc bardzo też psa obserwuję. Ale wracając do tego okresu takiego dorastania, gdzie psiak przekonuje się, że ten świat jest taki też bardzo ciekawy. Oczywiście fajnie jest dawać psu też popatrzeć, powąchać, żeby faktycznie sobie te bodźce przepracowywał, ale często wtedy zgłaszacie, że pies nagle głuchnie, jest bardzo zajęty środowiskiem. Może to być też podszyte bardzo właśnie strachem, niepewnością, takim właśnie zobaczeniem nagle, że świat jest taki duży i właśnie może trochę straszny. Tutaj ta burza hormonalna, jak mówię, jak wspomniałam Wam, to może też bardzo dużo nam jakby psuć pracy. Natomiast to, co chcę przekazać Wam w tym filmiku, że to minie. To minie jak każdy zakręt. Oczywiście pracując minie prawdopodobnie szybciej i jakby mniej bezboleśnie będzie. I też gdy pracujemy z psem od samego początku, czyli jak trafia do nas ten szczeniaczek, to gdzieś tam wynoszenie go, żeby widział świat, czyli nie chowanie się tylko w domu, ale po prostu jeżeli się bardzo obawiacie chorób, no to zabieranie go do plecaka, na ręce, czy po prostu wybieranie takich miejsc, gdzie po prostu tych psiaków innych, obcych jest mniej, jest dobrym sposobem na to, żeby faktycznie i ta energia mogła się gdzieś tam w te środowisko bardziej jakby wrzucić, a nie tylko w domu kumulować oraz po prostu, żeby pies miał dostęp, kontakt z różnymi bodźcami, czyli i ludźmi, gdzieś tam widział ich, słyszał ich, wąchał zapachy i tak samo obywał się z ruchem ulicznym i widokiem, zapachem, czasem i kontaktami z innymi psami, ale nie takie przypadkowe i cały czas gdzieś tam po prostu jakby nie idziemy w ilość, tylko idziemy w jakość, czyli dobieramy dla naszego psiaka po prostu takie fajne, stabilne psy. Wiem, że z tym bywa trudno, ale warto poszukać na różnych grupach w danych miastach albo popytać znajomych. Czasem też w parku, gdzie jest większa przestrzeń, można fajnie też zobaczyć, że o, ten piesek fajnie się zachowuje, jest spokojny, gdzieś tam na widok naszego też zachowuje spokój, więc można wtedy spróbować, żeby się wspólnie przejść, żeby psy miały też taką przestrzeń i mogły iść, wąchać, trochę się może powąchać, pogonić, ale też mają możliwość większą gdzieś tam tej uwagi, roztrwonienia po wielu rzeczach, a nie tylko cały czas takiego skupienia na sobie, co może być po prostu trudniejsze. I wracając jeszcze do takiego stricte okresu dorastania, to właśnie zainwestowanie w swojej pracy, uwagi, czasów, to gdy pies jest szczeniaczkiem, bardzo procentuje właśnie w tym trudnym okresie dorastania, bo jakby ta inwestycja, ta lepsza relacja, gdzieś już jakieś tam zachowania wypracowane, motywatory, obycie się ze światem sprawia, że ten czas dorastania jest taki jakby <laughs> mniej trudny, krótszy, łatwiej go przejść. Natomiast gdy nic nie robimy ze szczeniakiem, albo jest on, że tak powiem, chowany na wsi, czyli no po prostu ma mało kontaktu z tymi wszystkimi rzeczami i nagle właśnie znajdzie się w wielkim mieście, gdzie nie mamy z nim jeszcze relacji, gdzie trudno wymagać od młodziaka, żeby jeszcze w tym okresie się bardzo hamował, był stabilny, bo po prostu tak to nie działa, to naprawdę jest wtedy bardzo trudno. Oczywiście są też psy, które jakby trudniej przechodzą ten okres, przeważnie samce i to takie samce jakby bardzo hormonalne, takie jajeczne, które jakby no bardzo się rozglądają za suczkami, jeszcze jak jest gdzieś na osiedlu jakiś taki czas, gdzie więcej suk ma cieczki, no to naprawdę wiem, jak to może być frustrujące dla przewodnika jakby ogarniać takiego psa. To, co wtedy jest bardzo pomocne, to właśnie zabieranie psa w takie środowiska, nawet właśnie do auta i pojechać za miasto, żeby tam sobie mógł jakby luźno podziałać, <laughs> pobiegać, ale też i właśnie pobawić się z nami, gdzieś tam wyjeść jedzenie w takich jakichś prostych sztuczkach, aktywnościach, żeby cały czas ta relacja z nami była fajna. Poza tym, gdy uczymy psa różnych takich fajnych rzeczy, czy robimy sobie tak nawet dla siebie jakieś psie sporty, czy trochę agility, może jakieś tam elementy z obedience, czy uczymy psa różnych sztuczek zabawnych, to też i my mamy do psa taką inną relację. On nas wtedy mniej denerwuje w tych swoich trudnych, dorastających zachowaniach, więc fajnie jest takie rzeczy wrzucać. W tym okresie dorastania też możecie zauważyć, że wasz pies, mimo że wcześniej był taki grzeczny i te wszystkie rzeczy potrafił, i nagle jakby ogłuchł, jakby nie pamiętał niczego. Zapewniam Was, że to jest w nim, tylko jakby burza hormonalna, jakby to zobaczenie na nowo świata, po prostu to przyćmiewa i po prostu pies nie jest w stanie często być posłuszny, czy tam gdzieś wrócić z jakiegoś zapachu, którego właśnie wciągnął. Więc to, co zalecam, to tak jakby trochę powrót do podstaw, czyli jakby resetuję sobie to, że dobra, mój pies to potrafił, a teraz już nie. Tylko zakładam linkę, biorę smaki jakieś mega smaczne <laughs> dla niego i po prostu działam, jakbym dopiero go uczyła, czyli taki trochę, wiecie, reset i staramy się, żeby na nowo go uczyć, czyli wołać do siebie wiele razy, fajnie się bawić, tak jak mówię, zmieniać kierunki, zmieniać miejsca, bo w niektórych będzie Wam łatwiej zrobić pewne rzeczy, a sukces rodzi sukces, więc zdecydowanie warto sobie w ten sposób jakby ułatwiać tą pracę. No i raz jeszcze chciałam podkreślić, że taki czas dorastania jest tylko pewnym okresem w życiu waszego psiaka i mniej więcej psy zaczynają się stabilizować w zależności od rasy, typu i indywidualnie, ale jak tak 1,5 w stronę 2 lat, to już tak widać faktycznie zmiany, że zaczyna pies być bardziej stabilny i że zaczynamy się coraz lepiej z psem dogadywać. Psy późno dojrzewają. Wiele ras tak naprawdę dojrzewa, jak ma 3-4 lata i dopiero wtedy można oczekiwać od nich więcej, plus jeszcze oczywiście z pracą, którą wcześniej wrzuciliśmy w naszego psiaka, bo nie można oczekiwać czegoś, czego wcześniej nie nauczyliśmy dobrze. O tym też pamiętajcie, bo jest po prostu nie fair, jeśli jakby w ten sposób działamy i plus możemy nieźle się sfrustrować, bo pies po prostu nie odpowie, zamknie się gdzieś tam w tych swoich zachowaniach typu wąchanie, unikanie nas, niesłuchanie, więc zdecydowanie stawiamy tutaj na takie podstawy, przypominanie podstaw, wałkowanie podstaw, przywołanie awaryjne, gdzie po prostu cały czas pracujemy Nad tymi A, B, C krokami z psem, że przychodzisz do mnie, jedzonko, fajne emocje, zabawa, jeżeli psiak lubi bawić się, i go znowu zwalniamy. I tak wiele razy w ciągu spaceru i w ten sposób dość szybko powinniśmy wrócić do takiego już fajnego dogadania się. Jeśli oczywiście w tym okresie tych takich właśnie strachów, dorastania widzicie bardzo duże problemy z zachowaniem, nie radzicie sobie, to oczywiście mega zachęcam do kontaktu z fachowcem, ze specjalistą, z behawiorystą, z trenerem, którzy mogą Wam nakreślić, pokazać, gdzie robicie błąd, jak robić lepiej, co jest ok, a co jest do poprawy, do zmiany, więc tutaj też nie warto jakby zjadać sobie zębów, jeżeli ktoś może z boku Wam trochę tych wskazówek pokazać i to, co robicie, będzie po prostu bardziej efektywne. I czasem też są potrzebne leki, czyli taka praca behawiorysty z lekarzem weterynarii, którzy po prostu dobiorą jakąś farmakologię, która będzie dawała takie okienko do pracy przy bardzo dużych problemach, przy dużych lękach, przy dużej reaktywności, agresji. Czasem takie też kroki są po prostu niezbędne, żeby ułatwić pracę. Tabletka nie załatwi sprawy, ale może bardzo ułatwić pracę, którą po prostu wdrażacie w życie swojego psa. Także cofnięcie się do podstaw, praca ze specjalistą, zarządzanie, czyli linka, saszetka, smaki fajne, zabawka, unikanie też bardzo trudnych dla psa sytuacji, bodźców, żeby więcej było sukcesów, żeby ten jego układ nerwowy był taki bardziej stonowany i spokojny, niepobudzanie i wycinanie sytuacji, o ile się da, które bardzo pobudzają psa, gdzieś tam zbyt go stresują. Także też taka otwartość na to, żeby zobaczyć tę sytuację, gdzie pies mówi Wam, że sobie nie radzi i wtedy skacze, szczeka i jest zbyt pobudzony. To wszystko sprawi, że faktycznie przez ten okres dorastania przejdziecie w miarę spokojnie. Także pamiętajcie, to się kiedyś kończy, pies dorasta i znowu zaczyna pamiętać, jak ma na imię. Trzymam kciuki, trzymajcie się, pa pa.